A dziś odbywa się w Sejmie czwarty zjazd Polonii i Polaków mieszkających za granicą w Sejmie. Rozumiem, że pan przewodniczący jako przewodniczący Komisji Sejmowej Łączności z Polakami za Granicą będzie miał poczytne miejsce, jeśli chodzi o referaty.
Znaczy, wczoraj się dowiedziałem, że mogę zabrać głos. Ucieszyłem się, aczkolwiek było to trochę za późno. Nie wiem, z czego to wynikało, może z nieporozumienia, nie chcę tu nikogo oskarżać, ale faktem jest, że bardzo późno się dowiedziałem o tym, że mogę zabrać głos. Zważywszy, że to się dzieje w pewnym kontekście. No ja jestem krytycznie nastawiony do różnych decyzji M S Z-u dotyczących współpracy z Polakami na wschodzie i z Polonią. No i to wielokrotnie artykułowałem, więc no można się domyślać, że, że chodziło o to, żebym nie, tego nie powiedział, ale może to było nieporozumienie.
Jeden z organizatorów powiedział, że uwaga, zapomniał, natomiast nie zapomniał zaprosić czterech ministrów urzędujących, marszałka i tak dalej, i tak dalej. Proszę mi powiedzieć, jakie są największe bolączki? Ostatnio słyszeliśmy o tym, że ucinane są dotacje na utrzymanie mediów lokalnych, regionalnych, polonijnych. Jakie szczegóły?
Znaczy, wie pani, to jest mnóstwo problemów. No generalnie zaczęło się od tego, że od pewnego czasu widzimy pewne symptomy zmiany polityki wschodniej M S Z-u, polskiego rządu. Myśmy na to zwracali uwagę. To były symptomy, które się teraz zaczęły przeobrażać w trwałe procesy. No między innymi doszło do przesunięcia środków finansowych na rzecz Polaków na wschodzie i Polonii z Senatu do M S Z-u. I to spowodowało różnego typu perturbacje. Myśmy na to zwracali uwagę. No między innymi problem polegał na tym, już abstrahuję nawet od zawartości całego projektu, który jest według mnie zły, ale szybkości we wprowadzaniu tego typu rozwiązań. To znaczy nie było odpowiednich konsultacji. Większość organizacji, która się o tym dowiedziała, polonijnych, była przeciwko. Komisja Łączności z Polakami za granicą była przeciwko tym, tym rozwiązaniom, a mimo wszystko w bardzo szybkim tempie to zostało wprowadzone w życie. Myśmy twierdzili, że to, że to będzie w, szyb, szyb, w szybkim tempie, a postulowaliśmy, żeby się nad tym zastanowić i na przykład przesunąć to o kilka lat, może spowodować różnego typu zawirowania, szczególnie na wschodzie. I tak się stało. To uderzyło w mnóstwo środowisk polskich na wschodzie, w różne media. Niektóre padły, niektóre zawiesiły działalność. Ludzie są rozgoryczeni. Ja zrobiłem taki objazd środowisk polskich na wschodzie i widziałem i widzę olbrzymie rozgoryczenie. Znaczy część Polaków na wschodzie wręcz twierdziła, że się państwo polskie od nich odwróciło plecami.
No i oczywiście no, to ma swoje daleko idące konsekwencje.
Już od momentu, kiedy Platforma objęła rządy, jest olbrzymie problemy są z uzyskaniem karty Polaka. Właściwie ten program został zawieszony, z tego co wiem. No i jest mnóstwo innych problemów, tak? Jest Litwa i prawa mniejszości litewskiej, jest Związek Polaków na Białorusi, jest bardzo niesymetryczna sprawa Polonii niemieckiej w Polsce i Polonii polskiej w Niemczech. Czy jak którakolwiek z tych spraw udaje się ją jakoś popchnąć?
Także wie pani, no wszędzie jest jakiś tam problem, czy nawet regres, natomiast ja z kartą Polaka bym nie przesadzał. To nie jest tak, że jest jakieś wstrzymanie z powodu decyzji obecnej administracji wydawania karty Polaka. Nie, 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 nie. Karty się wydaje i nie słyszałem o, o, o takim zjawisku. Natomiast faktem jest, że jest bardzo skomplikowana sytuacja Polaków na Litwie, na Białorusi. Jest teraz duży, duży problem z mediami, z edukacją, z oświatą na Ukrainie, jest problem z Mołdawią, z Gruzją. No w zasadzie gdzieś nie spojrzymy, to są różnego typu problemy. Antidotum na to miało być to przesunięcie środków z Senatu, a ono tylko i wyłącznie według mnie pogłębiło chaos, niecierpliwość różnych środowisk, jakby takie poczucie odcięcia się państwa polskiego od Polaków na wschodzie i tak dalej, i tak dalej. Przewidywaliśmy, że tak będzie. Jakby tutaj jest clue tego konfliktu, jaki teraz miał miejsce, bo myśmy o tym wszystkim mówili, to jakby to, to było nam sygnalizowane ze środowisk polskich na wschodzie i to się wszystko niestety, ten czarny scenariusz się sprawdził.
Czy pan rozmawiał ze swoimi kolegami z komisji z innych partii, albo na przykład jak Senat się zapatruje, Senat właściwie, że tak powiem, od, od początku zajmował się Polonią, jak on się wypowiada?
Znaczy wie pani, no, Sejmowa Komisja Łączności z Polakami za Granicą była przeciwko zmianom, które zostały przyjęte większością koalicyjną. Także w, se, w Sejmie, w komisji sejmowej te zmiany były odrzucone. W senackiej jest całkowita dominacja Platformy Obywatelskiej, więc nie, dziwię się, że senacka komisja tego nie odrzuciła. Nie słyszałem o tym, żeby były tego typu podejmowane inicjatywy, ale tam dominuje koalicja rządowa.
Proszę mi powiedzieć jeszcze, jeśli chodzi o Polonię amerykańską i kanadyjską, słyszymy o tym, że mocno działa, jeśli chodzi o odkłamywanie takiej krzywdzącej dla Polaków sytuacji, jeśli chodzi o drugą wojnę światową i w sprawie Smoleńska. Na ile to będzie skuteczne?
No wie pani, ja bym tutaj też apelował do, do M S Z-u o bardziej aktywną politykę wobec Polaków w Stanach, Polonii w Stanach Zjednoczonych, no bo to jest olbrzymia społeczność. Według mnie y, y, Nie współ, za, za, za mało znaczy w polityce amerykańskiej Polonia amerykańska. I tutaj po pierwsze byłby apel do tego, do działaczy polonijnych w Stanach Zjednoczonych, żeby się lepiej zorganizowali, ale przede wszystkim apel do polskiego M S Z-u, żeby był bardziej aktywny w kontaktach z Polonią amerykańską. I to dotyczy wszystkich kolejnych rządów. Myśmy też podejmowali pewne próby. To nie jest łatwe. To nie jest tak, że jakby tutaj się rząd polski odwraca plecami. To nie jest łatwe. Natomiast jest tak, że to jest olbrzymia społeczność i według mnie za mało znaczy w polityce amerykańskiej.
Rozumiem. Czy pan przewodniczący zdecydował się jednak zabrać głos na kongresie? Jeśli tak, to o czym będzie mówił?
No, zdecydowałem się. No, będę mówił o moich wątpliwościach dotyczących ostatnich decyzji M S Z-u.